Godzina po 16. 16. 16? Coś koło tego będzie. Zobaczcie, jak już ciemno. Zmierzch. A ja obiecałem Zasie, powiedziałem, że skończę dla niego pracę. Bo w sobotę miałem z tatą iść kłaść płytki, no ale że szłem do pracy, to nie poszłem z tatą kłaść płytek. No, to ja położył wszystko ładnie, elegancko, tylko że trzeba je jeszcze podocinać. Te płytki. A płytki to są właśnie, w sumie tam w pracy to tam robimy daszek. Nie? No i tam w pracy byłem, no tam byśmy chcieli zrobić blachy, to tam widziałem, że tam trochę jest docinania, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy będzie w ogóle coś widać, czy są w ogóle tam jakieś lampy, czy nie. A tu była cykoria na Mogilnie. Wykopana jest. Tu i tam odcinki z tego też będą. Ale nie wiem właśnie, czy wrzucę najpierw z cykorii. Z cykorii właśnie. Nie wiem, są chyba najprawdopodobniej trzy odcinki na kanale. A jeszcze będą dwa z trzy. Tylko no do zakończenia cykorii tu na Mogilnie to będzie ostatni odcinek. Nie, widzowie? Albo zobaczymy. Czy będzie pod muzykę ostatni. Zobaczymy. Ja na razie jadę te płytki. I potem się widzimy. No i się zaczęło. Witam was w kolejnym odcinku, w dalszej części odcinka. Jest godzina 18. Jest godzina 18. Mam tak dociętych raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam 8 płytek dociętych. 5 i tu 3. I co dalej? Pan tu mi zrobił kawę. <laughs> Rosół, dziękuję. Pyszna kawa, pyszny rosół. No i co? Musiałem się napić, zjeść ciepłego, bo pan kazał uszykować. To też trochę to zeszło. Jeszcze korki wywaliło, ale no jest postęp pracy fajny. Może nie zadowalający, bo się nie układają płytki. No jak będziemy układać, to tak. Tu śruba. Trzeba śrubę wyciąć albo coś, bo ona jest w ogóle luźna. Nie wiem, jak to postawili. Będzie trzeba tu coś pokombinować. To mi się trochę wyszczerbiło. Ciut krzywo wyciąłem, ale to tam nic. To tam z płytką się dojdzie tyle.
Tu jest coś z płytką się dojdzie. Tu płytki odstają z centymetr, 2 centymetry. A płytkę się tam dopchnie, no. 2 centymetry widać. No to się dopnie tam. I tyle. I będzie pięknie, elegancko. Idę po pana, niech zobaczy. Ja się zwijam. Godzina 18 starczy. Był plan, żeby jutro to zamknąć, ale nie wiem, te docinki najdłużej schodzą, mierzenie. Pierwszą to miałem najgorzej, kilka razy mierzyłem, ale się udało. Sprzątam. No, jedną prostą go uciąłem. Gdzieś na bok. I tu. I taki mały postęp prac. Więc co? Biorę się za sprzątanie. I co? I tyle byłoby. Moje klawiery. Koniec na dzisiaj. 18:05, koniec. Bo co tu dalej robić? Nie ma praktycznie co tu robić. Tata przyjechał po Boscha, zabrał Boscha. No to dalej jest plan tu robić, tylko nie wiadomo, czy będzie padać, czy nie. Bo już coś ma padać od 11, więc zobaczymy, jak to dalej będzie. 8 płytek dociętych. Tu przy słupie będzie trzeba pokombinować te śruby, poucinać coś. Kabel tu tak. Więc no zobaczymy, jak to będzie. Ale na razie tak to wygląda. I co? Jeszcze muszę no sprzątnąć to, tamto i widzimy się za moment. O, halo, się trochę nagrzał. Dobra, to tu. Jak się go włączę, ale sprzątnąć chyba, nie? Linijka. Jedną ręką będzie ciężko.
Więc moment, półtora godziny. Tak? Halogen schowamy. Halogen schowamy gdzieś tu jest to. Powiem ile, półtora godzinki tu? Coś koło półtora godzinki. No i tyle. No co? Te odcinki najgorsze były. Są najgorsze. Odcinki były najgorsze i będą najgorsze. Jutro najprawdopodobniej też będę. I widzimy się już. Nie wiem, czy jutro będzie ten sam odcinek, czy dalej, zobaczymy. O, rower się przewrócił. Czemu? Nie wiem. Nie wiem. Co? Kurde, felek. Co się stało? Torba, woda moja? Dobra. Światło obowiązkowe jedno. <laughs> Drugie. I tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku lub w dalszej części tego odcinka. Więc do zobaczenia, do usłyszenia już. Nie, już niebawem. Bo nie wiem, czy to będzie jeden odcinek, czy będą dwa. Zobaczymy, jak się uda to zrobić. Pies jakiś. Godzina 18:10 i wracam do domu. Dopiero, no ale czasami tak trzeba. Wolne, wolne, tutaj wolne, wolne. Ojej, dobra. Nie tam, tam. Idziemy. Jutro tata będzie ze mną, tata będzie jutro. Ja też najprawdopodobniej będę. Zobaczymy, o których skończę w ogóle jutro pracę. To ma padać coś, ale pod halo mamy do roboty jutro, więc no. A jak dzisiaj wypadał, to by mi się przeszkadzało, bo tu. Ale docinałem już na zewnątrz, ale wypadał, to bym docinał w środku. Tylko że nie chciałem na tą kostkę za bardzo kurzyć. No ale tak to wygląda. I co? Zobaczymy jak jutro, bo jutro coś pokazuje tam. Prognozuje. Ale zobaczymy.
I co ja na to powiedzieć, że nie, trochę no, było trochę pokazania, mało było pokazania. Więcej było dzisiaj omówienia, mówienia. Ale myślę, że też wam się taki spodobał odcinek. No raz trzeba trochę pokazać, raz trzeba coś opowiadać. I co? Płytki ułożone. Ułożone. Trzeba dociąć, podocinać. No to tam jest kwestia czasu. Jutro niby tata chce skończyć. Ale nie wiem. A trzeba tam trochę kostki rozebrać. Jeden rządek. Jedna kostka mi się kurde wyłopała. No i nie wiadomo, czy to w ogóle przejdzie. Zobaczymy, bo tam trzeba kostkę cofnąć, tak? Centymetr, 2 centymetry wam pokazywałem, więc tam może ten ślad się zakryje. Zobaczymy w ogóle. Tak, zakryje się czy nie? Nie. To może nie przejść, kurde. Dobra. Zobaczymy. Zakryje. Nie no, będzie dobrze. Przejdzie. Zobaczymy. <laughs> No to potem trzeba przesunąć kostkę. No ale oprócz przesunięcia kostki to trzeba jeszcze tam takie kombinacje. No że co, widzowie. Trochę tu, trochę tu, trochę tu. No ale będzie skończone. Więc dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć. Ona nie idzie tam w górę?
Idzie, idzie. Idzie, zrobił kornik.
To połówki dać?
Jest ten przecinek.
Te moje płytki tutaj pasowały?
O, trochę tam poszło. Dobra, daj tą płytę.
To jeszcze jedną?
Jeszcze jedną, no.
Jeszcze jedną uciąć?
No. Chuj nie Robota jak jest ciemno.
No to, no. Co? Już. Chyba czy ten kabel nie będzie przeszkadzał, nie za mało?
To się zgniję,
O to betonu nikt niczego nie chciał? Za mało. Jeszcze za mało? A te piasku nigdzie nie mamy już?
No.
Na renówce nic nie masz? O to miał chyba piasek, czy nie?
O. Tu trzeba to zgarnąć.
A tam trzeba jeszcze podprawić ją.
Co?
Przy wejściu płytkę.
Którą?
Bo tam jest luźno.
No to weź ją tam wyjmij.
Jak naszłem. Zobacz to.
To weź ją wyjmij. Albo tak ją podnieść tam.
Kurwa, teraz idealnie, kurwa, zajebiście. Zawsze coś.
Młotek, młotek, kurwa. Młotek, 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 młotek tu jest. Młotek.